Kamil Raczyński, uczeń Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych, wziął udział w piątej edycji Olimpiady Wiedzy o Mediach. Jest to wspólna inicjatywa kilkunastu ośrodków uniwersyteckich kształcących w zakresie dziennikarstwa. Organizatorzy, w tym Instytut Filologii Polskiej Uniwersytetu Zielonogórskiego, nagradzają młodych pasjonatów dziennikarstwa indeksami na studia. Olimpiada składa się z trzech etapów. Ostatni etap odbył się w Warszawie w połowie marca.
Pierwszy etap to jest po prostu napisanie eseju, napisanie wywiadu albo po prostu jakiś fotokast. Po prostu tam było na stronie głównej 5 tematów, które musiałem sobie wybrać. Mój temat to był media i ich użytkownicy 20 lat. No i ten oto esej musiałem przesłać na wydział. Wydział akurat we Wrocławiu, bo to on go organizował. No i w listopadzie okazało się, że przyszedłem. No i w grudniu pojechałem właśnie do Wrocławia. I to był test. Test składał się z 40 pytań, ABCD, jednokrotnego wyboru. No i tam z tych bodajże chyba 40 osób, które tam się zakwalifikowały, do Warszawy pojechało 10 najlepszych. No i akurat już pojechaliśmy do Warszawy. No i znowu był test, 40 pytań, ABCD. I 48 najlepszych osób zdobywało indeks. I najlepsze z tych 12 osób z tych 48 osób przechodziło dalej do trzeciego etapu. Ten etap przypominał trochę 1 z 10. Bo to było 10 osób, które musiało się przedstawić, no i po prostu były pytania albo na siebie, albo na przeciwnika. No i grało się aż wszyscy, zostało tylko 3 uczestników.
Kamil w ostatnim starciu finałowej trójki zachował się jak dżentelmen.
No i jest ostatni etap, 3 uczestników, dwóch ja, kolega i koleżanka. No i po prostu zadajemy pytania. I akurat kolega został akurat wyeliminowany i zostało mi pytanie albo przydzielić na siebie, albo na koleżankę. No i po prostu mogę po prostu na koleżankę, koleżanka wtedy nie odpowie i jakby ja dostaję to miejsce. Albo biorę na siebie i ja wygrywam. Znaczy ta koleżanka wygrywa. No i pomyślałem sobie tak, bo na początku pan dyrektor, pan profesor powiedział, że to jest tylko zabawa, bo i tak jesteśmy najlepszą dwunastką, więc pomyślałem sobie, że po prostu jest tylko zabawa, więc wziąłem pytanie na siebie, przegrałem i ta koleżanka akurat na temat wygrała.
Kamil Raczyński zajął drugie miejsce i wygrał indeks na studia dziennikarskie. Inicjatorką udziału Kamila w olimpiadzie była nauczycielka pani Agnieszka Szwed.
Ja chciałam powiedzieć przede wszystkim, że Kamil jest osobą niezwykle zdolną, osobą, w którym ja dostrzegłam potencjał. On dał mi się poznać jako uczeń niezwykle skoncentrowany, niezwykle ciekawy świata, ale też z taką dużą dozą pokory, co ja niezwykle cenię też u ludzi. Przejął te wskazówki, które tutaj podczas naszych zajęć mu wysuwałam.
Też jakby bardzo skupiał się na tym, żeby cieszyć się, po prostu autentycznie cieszyć się z tego, że dowiaduje się nowych rzeczy, że poznaje świat. Bardzo zwracam na to uwagę, żeby uczniowie mieli też mnóstwo właśnie takiego fanu z tego, że do czegoś dochodzą, że pokonują swoje bariery. Przede wszystkim ważne jest dla mnie to, żeby Kamil złapał wiatr w żagle, żeby pokazać, że szkoła daje możliwość takiego fantastycznego, faktycznego przygotowania się do zawodu i do rynku pracy.
Sukces ucznia w olimpiadzie cieszy podwójnie. Kamil zdobył indeks, a nauczyciele i dyrektor mają satysfakcję z wykonywanej pracy.
Każdy uczeń w naszej szkole w cyklu kształcenia ma możliwość rozwijania swoich zainteresowań i sprawdzania się w różnych konkursach. Czasami są to konkursy wewnątrzszkolne i takie, które wychodzą poza województwo i ogólnopolskie, każdy na miarę swoich możliwości. Staramy się stworzyć taki system przygotowania, który będzie odpowiadał i możliwościom, i celom danego konkursu i w ten sposób uczeń ma możliwość zaprezentowania się, zdobycia nowych doświadczeń, które często wykorzysta w przyszłym zawodzie, a na pewno nabrania pewności siebie.